Hej, z tej strony Akvez. Jest mi niezmiernie miło, że mogę znajdować się przed mikrofonem i przedstawić Wam projekt Valor M T A. Jest to autorski projekt na platformie Multi Theft Auto. Aktualnie projekt tworzę z Master Jeffem, czyli byłym R C O N-em serwera Play Your Life. Tak, więc mam nadzieję, że po prostu wbijecie na nasz serwer i Wam się po prostu wszystko spodoba. A tak całkiem serio, ku Waszym oczom możecie zauważyć logowanie, jest one bardzo proste. Jak zauważyliście, posiada również prostą kolorystykę, tak naprawdę trzy kolory, e, animowane tło, które pokazuje główną rozgrywkę. Tak, główna rozgrywka będzie znajdowała się w A P, czyli Angel Pine. Tak, tam chcemy po prostu osiedlić na, jako główne, główne miasto naszej gry, początkowo, wiadomo. Ogólnie chcemy po prostu ożywić całe, całą mapę kurczę G T A San Andreas, nie chcemy po prostu, e, zaczynać od jakichś San Fierro i w ogóle, tylko chcemy właśnie od takiej wioski, żeby tak jak serwer się rozwija, tak samo niech się te miasta to wszystko rozwija razem z serwerem. E, Jak możecie zauważyć, mamy tutaj ogłoszenie, aktualizację, wszystko jest testowo, bo to wiadomo, parę kliknięć jest, żeby zmienić po prostu tekst. Musimy, możemy sobie zapamiętać dane logowania. E, Rejestracja jest naprawdę bardzo prosta, wpisujemy e-mail, nazwę użytkownika, hasło takie same. Możemy sobie tutaj, e, zrobić właśnie tutaj taki myk, że nazwa jest za krótka, no bo nie ma tutaj nazwy, mm, więc tak to wygląda. Musimy akceptować oczywiście regulamin serwera, który znajduje się na Discordzie i niedługo na forum, bo niedługo będzie forum otwarte, więc tutaj to wygląda wszystko tak. Dobra, wróćmy do logowania, kliknijmy sobie zaloguj i teraz możecie zauważyć właśnie tutaj naszą mapkę. E, tutaj możemy sobie z-, ustawić filtrowanie. A to znaczy, że możemy sobie ustawić spawn dla użytkowników, dla premium albo dla samym premium. Po prostu takie selekcjonowanie, żeby Wam po prostu łatwiej, szybciej, prościej wybrać dany spawn. Oczywiście spawny są ustawione losowo i tak naprawdę nie mają żadnego wpływu tam, gdzie będą te spawny. Po prostu no, jest to wszystko i wyłącznie stworzone testowo, jak możecie zauważyć. Dobra, zrespimy się na ostatniej pozycji i przedstawię Wam kolejne zasoby. Kiedy już się pojawiliśmy na serwerze, możemy zauważyć H U D. Został on stworzony w bardzo prosty sposób. Przedstawia on aktualny status służby, jeśli owy posiadamy. Czyli w moim przypadku jestem aktywny na służbie S A P D oraz posiadam mutę. No wiadomo, w normalnej s-, sytuacji nie będzie takiej możliwości, no bo mutę będzie świadczyło z zawieszeniem w frakcji. Jest to oczywiście tylko testowo pokazane. Również pojawia się ikonka S dwa, której aktualnie nie mam, bo jest to przerwa w służbie. Dzięki temu inni gracze będą widzieli, że jesteśmy na służbie. Gwiazdki będą odpowiadały za mandaty oraz wykroczenia na serwerze. Przypuśćmy w sytuacji, kiedy przekroczymy, e, prędkość i fotoradar zrobi nam zdjęcie, doda nam gwiazdkę, e, czyli punkty karne, krótko mówiąc, które później będzie trzeba opłacić albo w komisariacie, bądź w urzędzie, więc tak to się prezentuje. W lewym rogu możemy zauważyć oczywiście radar, który jest też dość prosty w swojej obsłudze. Jak widzicie, pokazuje nam lokalizację na górze, z lewej strony mamy H P, a na dole pasek z tlenem. Jeśli widzicie, macie tutaj pokazane, mm, procenty, ile posiadacie tlenu oraz H P. Jest to taki mały drobiażdżek, ale żeby po prostu gracze wiedzieli dokładnie w, w ilości procentowej, ile posiadają właśnie tutaj danej rzeczy.
Jednym z podstawowych elementów jest panel F jeden. Jest on dość prosty. Chcieliśmy właśnie zachować taką prostotę na serwerze. Nie chcieliśmy zrobić żadnych innowacyjnych G U I, kurczę. Chcieliśmy właśnie taki prosty, fajny serwer, tak jak kiedyś się, kurczę, grało. I to jest naprawdę bardzo fajne. Myślę, że całkiem ciekawie nam tutaj wyszło. Tak, to wszystko zostanie uzupełnione, jest to tylko testowe. Wszystkie tutaj napisy to jest po prostu taki jeden wielki test. Mamy, posiadam tutaj komendy, przewodnik. Oczywiście przewodnik, no to jest tylko taki testowy, tak jak wspomniałem sekundę temu. I zostanie on całkowicie zmieniony, jest po prostu tak, jedynie takim wzorem. Mamy również aktualizacje, które działają na podobnej zasadzie, kiedy możemy wstawić tutaj zdjęcie, ono automatycznie wyskaluje się, możemy również zmieniać wielkości tego zdjęcia, aby to po prostu wszystko fajnie wyglądało. O, pod, pod tym mamy po prostu tekst, animację i również, e, możliwości premium. No prosty panel, tutaj nie ma co na-, naprawdę więcej o nim tłumaczyć. Dobra, wejdźmy teraz do F pięć, bo F pięć Dashboard to jest taki, kurczę, fajny system, w którym możemy tak naprawdę zobaczyć wszystko. Mamy tutaj gotówkę, łączny czas gry, seed, ilość punktów G P, to są takie punkty reputacji. Możemy zobaczyć stopień we frakcji, czy posiadamy w organizację. Wszystko wygląda tak. Dlatego mam Sapiti w prawym rogu, bo jest to testowo pokazane, żeby wam zaprezentować, jak to wygląda. Stąd też tutaj po prostu nie piszę. Mamy również posiadane pojazdy. Wygląda to mniej więcej tak. Mamy, który to jest pojazd na serwerze, jaki posiada przebieg, ostatniego kierowcę i lokalizację, gdzie się znajduje nasz pojazd. Posiadamy również tutaj licencję. Ja aktualnie posiadam tylko dwie licencje B i C, reszta ma po prostu nieaktywne kary. No to wygląda mniej więcej tak. Pokazuję tutaj kary, również będzie synchronizacja z forum, dzięki czemu wszystko będzie fajnie, po prostu można zobaczyć na internecie, bo planujemy właśnie kupić I P S-a, więc myślę, że też to będzie bardzo fajnie wyglądało. Mam również nagrody. No i po dwudziestu minutach przegranych na serwerze możemy odebrać nagrodę. To też jest wszystko tutaj testowo, tak samo jak przenieść tyś-, tysiąc pięćset paczek w pracy dorywczej, jest to wszystko jednym wielkim testem, ponieważ prace aktualnie na serwerze nie są jeszcze tutaj na tym akurat wgrane, więc to też stąd nie jest tak troszeczkę kompatybilne, ale wygląda to mniej więcej tak. Potem tutaj pojawia nam się pasek, żeby odebrać, jeśli wykonamy dane zadanie, pos-, pokazuje nam się również postęp. Posiadamy również koło fortuny. Koło fortuny posiada również animację. Y, nagrody są chwilowo tymczasowe, tak? No bo tutaj jeszcze nie wzięliśmy się za gospodarkę, stąd też właśnie tutaj takie nagrody. E, ogólnie Happy Hour jest, są to zarobki powiększone w frakcji oraz, e, w, mm, pracach dorywczych. Mamy również ustawienia konta, wiadomo, tutaj mamy jakieś widoczność czatu premium, czatu organizacji, do-, planujemy dodać też troszeczkę więcej tych ustawień, żeby to jakoś wyglądało. Mamy również system osiągnięć, czyli tutaj po prostu najeżdżamy sobie, na przykład ja osiągnę milioner dwa, uzbieraj dziesięć tysięcy na swoim koncie. No i no life, przegraj jedną godzinę, no life, przegraj dziesięć godzin na serwerze, pierwszy samochód. Wygląda to mniej więcej tak. Również posiadamy system poleceń. Jest to taki fajny system, w którym możemy po prostu zapraszać sobie znajomych. A dzięki temu pokazuje nam, ile osób skorzystało z naszego kodu, ile zarobiliśmy pieniędzy, ile zgromadziliśmy punktów premium za to, że po prostu zaprosiliśmy, e, graczy. Więc to jest taki bardzo fajny, prosty systemik. F jedenaście prezentuje się tak. No aktualnie wszystkie blipy są w jednym miejscu, ale jest to spowodowane tym, że po prostu testowo robiliśmy te rzeczy i zostawiliśmy je po prostu tak. No dość proste, troszeczkę jasne tutaj, e, kolorystyka jest. Myślimy też, żeby dodać jakieś tutaj przyciemnienie, żeby były różne dwa warianty tego, ale to wszystko z czasem zobaczymy oczywiście, jak wam Dziękuję, że dotrwaliście do końca tego devlogu. Mam nadzieję, że taki właśnie luźny devlog Wam się spodobał i chcecie więcej takich właśnie odcineczków z serwera. W kolejnym takim devlogu luźnym pojawią się pojazdy, salon, cygan, wszystko co związane z pojazdami, przechowywalnia. Więc jeśli chcecie taki odcinek jak najszybciej, zostawcie łapencję w górę, subskrypcję oraz dołączcie do nas serwer Discord. No co, miłego popołudnia, trzymajcie się, cześć!